Autobus odjechał, a oczekiwanie na następny w takich warunkach pogodowych nie jest przyjemne. Program poświęcony zostanie rozkładom jazdy naszych autobusów. Kto je tworzy i na jakich zasadach? Zapraszam.
Rozkłady jazdy tworzone są w porozumieniu oczywiście z Miejskimi Usługami Komunikacyjnymi. Otrzymujemy od miasta najczęściej wytyczne, ile kursów ma zostać zrealizowanych. Następnie informacja ta jest poddawana weryfikacji i konsultowana z oczekiwaniami mieszkańców. I po wstępnie tak przygotowanym rozkładzie jazdy, rozkład ten jest dopasowywany jeszcze pod kątem przepisów związanych z czasem pracy kierowcy. I rozkład powstający finalnie jest wypadkową właśnie tych trzech elementów.
Autobusy jeżdżą w ramach rozkładów, które staramy się tak dostosowywać, aby jak najlepiej obsłużyć mieszkańców, tych dojeżdżających do szkół, do pracy, a, i aby w miarę a, częściej rozkładać kursy w tych godzinach szczytu, ale także po, poza godzinami szczytu też obsłużyć miasto. A wiadomo, wszystko uzależnione jest od, od ilości pieniędzy, a, które jesteśmy w stanie przewoźnikowi zapłacić, bo za każdy kilometr przejechany przez autobus miasto musi płacić.
Trzeba pamiętać o tym, że kierowca musi mieć określoną ilość czasu wolnego, to tak zwanych przerw w pracy, wynikających z rozkładu jazdy oraz tak zwaną przerwę posiłkową. I cały rozkład musi być tak, tak dostosowany, aby tych zasad przestrzegać. Między innymi zasada jest taka, że w przypadku, kiedy kierowca prowadzi pojazd więcej niż sześć godzin, przysługuje mu przerwa i ona musi przy, przed upływem tych sześciu godzin jazdy zostać zrealizowana. I to jest priorytet, który musimy zachowywać zawsze. Dodatkowo jeszcze są elementy takie jak dobowy i tygodniowy okres odpoczynku.
Bardzo częstym punktem na posiedzeniach Rad Osiedli czy też na posiedzeniach Rad Miasta jest temat komunikacji. A rozkład jazdy jest rozkładem, nazwijmy to bez mała żywym, bo na bieżąco dostosowujemy różnego rodzaju przesunięcia, czy to ze względu na to, że mamy zgłoszenia, że gdzieś nie spinają się te autobusy i nie można przesiąść się chociażby z linii sześć na jakiś inny autobus i dojechać do domu czy też do pracy. I staramy się to tak dostosowywać, aby no, wszyscy w miarę możliwości byli zadowoleni.
Ja jestem zwolennikiem, żeby te takowe uwagi były zgłaszane przez grupę mieszkańców i najlepiej na piśmie tutaj, do, żeby wpływały te uwagi do Miejskich Usług Komunikacyjnych w Zgierzu. Wtedy je poddajemy stosownej analizie. Umieszczamy ewentualną taką propozycję tej zmiany na stronie internetowej, żeby jeszcze inni mieszkańcy zgłaszali takie uwagi i po, powiedzmy po takiej wstępnej, pozytywnej weryfikacji możemy takie, takie zmiany wprowadzać.
Do nas docierają informacje, uwagi czy skargi na rozkłady jazdy za pośrednictwem Miejskich Usług Komunikacyjnych w Zgierzu, tak? I każdorazowo zajmujemy stanowisko, staramy się tak dopasowywać. W ostatnim czasie było przynajmniej kilka korekt rozkładów jazdy uwzględniających prośby pasażerów, tak? Którzy byli niezadowoleni lub nie do końca dla, według nich rozkłady były dopasowane do ich oczekiwań.
Są teraz takie dwie, dwa przypadki o przesunięciu, bo jedna osoba na przykład w, w połączeniu z komunikacją dojazdu na przykład do Łodzi lub z powrotem, no tam jest tak, że jest jakiś taki poślizg, że jedna osoba, która tam prosi o przesunięcie jednego, e, jednej linii o tam o pięć minut, bo jak to, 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 to przesunięcie pozwoli jej zdążyć rano na autobus, a z powrotem wrócić, tak? Nie będzie musiała na przykład godzinę czasu e, e, nie, mu, nie będzie musiała godziny czasu czekać na, na drugi autobus. Stąd jakby no też się przymierzamy i jakby te zmiany, które są niezwiązane de facto ze zwiększeniem kosztów, jesteśmy w stanie na bieżąco realizować. Takiej od zgłoszonej zmiany do wprowadzenia w życie to jest około, okres około dwóch miesięcy. Jest jakby taką istotną uwagą, że te zmiany nie są dla jednej, dwóch osób, bo na tym polega komunikacja miejska. Te zmiany muszą być dostosowane do jakiejś grupy, tak? Czyli nie wiem, pracowników, danych zakładów pracy, którzy muszą dojechać na konkretną godzinę, bo coś się tam zmieniło. Dla uczniów szkół, bo się na przykład zmieniła godzina, zmienił się plan lekcji. Wtedy takie uwagi są uwzględniane.
Oczywiście to nie jest tak, że po jednym telefonie zmieniamy, e, zmieniamy rozkład jazdy, bo musimy to zbadać, bo często jest tak, że jednej osobie e, autobus e, załóżmy nie pasuje, jakbyśmy go zmienili, to następnych sto przyjdzie i powie, że było dobrze.
Była grupa osób, która też tutaj przyszła Na, na, na samym początku mojej pracy, która, znaczy grupa osób, dwie osoby, tak, które twierdziły, że reprezentują dużą grupę i będą zgłaszali, chcą na przykład, żeby, żeby na tą, na tą godzinę dojeżdżało. Po weryfikacji udało się nam to naprawdę wyłowić. Po jakiejś takiej weryfikacji w, w dziale kadr okazało się, że tak naprawdę to była tylko zmiana pod dyktando tylko dwóch, trzech osób, a nie pod jakąś całą grupę. Dlatego jakby preferuję teraz składanie ewentualnych wniosków na piśmie przez osoby, które można tak naprawdę później zidentyfikować i, i, i zweryfikować, czy to rzeczywiście ta zmiana jest jakaś tam uzasadniona, bo no, jak mówię, no, często bywa tak, że ludzie by chcieli, mieszkańcy, niektórzy chcieli, że, że komunikacja miejska ma służyć jako taksówki. Niestety to tak nie jest.
Do układania rozkładów od niedawna w miejskim, w miejskich usługach komunikacyjnych mamy specjalny program, bo to na pierwszy rzut oka wygląda tylko tak prosto, natomiast to wszystko musi być zgrane po pierwsze właśnie po to, aby te kursy ze sobą współgrały, aby w odpowiedni sposób wykorzystywany był czas pracy kierowców, żeby te autobusy nie jeździły pusto. I to wszystko jest organizowane przez program komputerowy.
Jakieś zbliżenia, jeśli chodzi o odjazdy z przystanku, występują z tego powodu, że autobusy poruszają się różnymi trasami i jedynym możliwością, jedyną możliwością uniknięcia takiej sytuacji przyjazdów w odstępach powiedzmy równych, żeby pojawiały się pojazdy, byłoby stosowanie tak zwanych postojów na przystankach. Ponieważ mamy różne trasy o różnych czasach przejazdów i zachowanie równych odstępów w przypadku odjazdów z danego przystanku jest możliwe tylko poprzez zastosowanie postojów na konkretnych przystankach celem wyrównania czasów, co mogłoby się także wiązać z niezadowoleniem pasażerów, którzy nie wiedzieliby dlaczego bez uzasadnionej przyczyny autobus stoi na przystanku na przykład pięć minut, a chodziłoby tylko o to, żeby on nie, nie podjechał na, za kolejnym w niewielkim odstępie czasu.
Może się tak zdarzyć, zwłaszcza w okresie zimowym, gdzie utrzymanie rozkładu jazdy co do minuty nie jest łatwe, chociażby na to, że jeździ się ciężko, że tworzą się korki, ale także może mieć to znaczenie w tych godzinach szczytu, gdzie właśnie wtedy autobusy podjeżdżają, bo chociażby największa liczba uczniów, największa liczba osób do pracy jedzie właśnie w, w określonych godzinach, a i wtedy to absolutnie nie przeszkadza to, że jedzie jeden, dwa autobusy. E, oczywiście staramy się, żeby one jeździły zgodnie z rozkładem i to jest kontrolowane.
Natomiast no, my musimy obsłużyć mieszkańców. Nie zawsze jest tak, że przed godziną ósmą jeden autobus jest w stanie zabrać na przykład wszystkich z Parzęczewskiej. I stąd może się zdarzyć, że tych autobusów będzie jechało kilka, często różnych linii.
System rozkładu jazdy jest skonstruowany tak, żeby dane osoby, powiedzmy z, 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 z osiedla sześćset pięćdziesięciolecia dojechały na określoną godzinę w różne regiony, różne regiony miasta. Żeby tak się stało, to niestety w jednym czasie muszą wyjechać z jednego miejsca, gdyż ten okres się pokrywa, tak? Nie możemy przestawić pięć czy tam czy dziesięć minut różnicy, bo wtedy te osoby nie dojadą. Najlepiej, żeby Państwo chcieli jakby zlikwidować te jazdy, na przykład, nie wiem, autobusy po autobusie, to trzeba byłoby przebudować cały Zgierz.
Jest kilka miejsc w Zgierzu, gdzie wiadomo, że linie, a wiele linii autobusowych się krzyżuje, tak? Albo spotykają się ze sobą te autobusy. No i też zasadne jest, aby w miarę w podobnym czasie podjeżdżały te autobusy, żeby można było się przesiąść. Może to o to chodzić.
Też żeśmy e, zakupili specjalny e, upgrade do, do programu Busman, gdzie to już komputerowo e, staraliśmy się, żeby nam to e, w jakiś tam sposób wyliczyło, tak? Żeśmy tylko ewentualnie no, doprowadzili do tego, że, że to pokrycie jest nieznaczne w stosunku co było wcześniej, tak? Ale niestety jest, a to wynika niestety z siatki połączeń i z potrzeby podróżnych połączeń czy skomunikowania różnych części miasta. Przede wszystkim by skomunikowała tą część miasta, której do tej pory nie jest, czyli to jest tam okolice Wiosny Ludów i Osiedle Aniołów, tak? I to byłoby, to jakby było dla tych mieszkańców te, tego regionu Zgierza, byłoby jakby dodatkowe połączenie. Natomiast sama istota tego połączenia to jest to, żeby mieszkańcy Zgierza jak najszybciej dotarli do, dotarli do pracodawców, którzy będą mieścili w strefie w Strykowie. Więc tutaj założenie jest tego, tej, tej linii jest takie, żeby przez Zgierz przejeżdżała jak najszybciej, tak? Czyli tutaj koło Urzędu Miasta, z Aleksandrowskiej koło Urzędu Miasta, prosto w Długą i żeby była przesiadka w centrum, tak naprawdę na tych centra, centrach przesiadkowych, głównie na Placu Kilińskiego, bo do Placu Kilińskiego można już z innych części się skomunikować, tak? Ale taka istota jest tej linii, żeby ta linia była jak najkrótsza, jak najszybciej można było dojechać do pracy. Będą redukcje i będzie powrót do rozkładu letniego. Niestety tutaj jest tak, że w, letni, w okresie letnim mogę dać słowo, że do pierwszego Lipca te obecna siatka nie zostanie zredukowana. Od pierwszego lipca przez lipiec i sierpień na pewno będzie znaczna redukcja. Tak naprawdę też nie wiemy, co będzie od, od przyszłego roku, gdyż stoimy przed przetargiem. Nie wiemy, jaka będzie cena po tym przetargu i to będzie jakby od, od tej ceny będzie uzależniona środki finansowe na, no, na ilość kursów.